Do wykończenia kuchni i łazienek używa się na ogół tradycyjnych materiałów takich jak marmur czy drewno. Szafki z giętymi drzwiczkami są bardzo eleganckie, lecz nie są tanie, bo ich drzwiczki robi się ręcznie na specjalne zamówienie. Wykonanie giętych drewnianych powierzchni to dość skomplikowany proces. Wszystko zaczyna się od rysunku, który przerobiony zostaje na rysunek techniczny. Ten z kolei zostanie wykorzystany do zaprogramowania sterowanych komputerowo maszyn do obróbki drewna. Po przycięciu odpowiedniej ilości drewna wszystkie deski przepuszcza się przez heblarkę, która obrabia jednocześnie dolną i górną powierzchnię materiału. Drzwiczki tego typu składają się ze środkowej płyty i otaczającej ją ramy. Ta frezarka obrabia pionowe części ramy, żłobiąc jednocześnie w wewnętrznej krawędzi wpust do osadzenia płyty. W celu wykonania tej płyty przeznaczone na nią listwy przepuszcza się przez frezarkę, która ukosuje ich krawędzie. Kąt podcięcia jest dobrany tak, aby złożone ze sobą listwy utworzyły krzywiznę. Po przycięciu listew na właściwą długość przepuszcza się je przez urządzenie, które pokrywa ich brzegi klejem. Potem listwy układa się w uchwycie przystosowanym do wymiarów i krzywizny konkretnej płyty. Mechaniczne szczęki dociskają do siebie klejone listwy. Klej wiąże w ciągu dwudziestu minut. Sklejona w całość płyta trafia na stanowisko sterowane komputerowo frezarki, która obrabia wewnętrzną i zewnętrzną powierzchnię panelu. Te drzwiczki mają krzywiznę wklęsłą. Bywają także wypukłe, a nawet o przekroju litery S. Teraz innym rodzajem frezu profiluje się boki płyty. Na tym stanowisku obrabia się także krawędź, która będzie wsunięta we wpust ramy. Ta sama frezarka potrafi wykonać na płycie monogram lub logo zamawiającego. Ten chyba znacie. Gotową płytę szlifuje się na automatycznej szlifierce pasowej, przygotowując ją do późniejszego bejcowania lub lakierowania.
Wykonanie poziomych listew ramy drzwiczek jest także dość skomplikowane, bo muszą mieć taką samą krzywiznę jak osadzona w nich płyta. Płyty tak zwanego obłogu pokrywa się termoaktywnym klejem, a następnie umieszcza się na wygiętej formie pod prasą. Prasa dociska płyty do siebie, a prądy wirowe rozgrzewają matrycę, aktywując klej. Gotowy element wygląda jak wykonany z litego drewna. Gdy klej zwiąże, frezuje się ten sam profil, co na listwach pionowych. Przygotowuje się także połączenia kątowe, tak aby połączyć ze sobą wszystkie części ramy. Teraz pozostaje już tylko wklejenie płyty w ramy. Obrobione krawędzie panelu pasują idealnie do wpustów w listwach ramy. Sklejone drzwi pozostawia się w ściskach na pół godziny. Teraz jeszcze bejcowanie lub malowanie. W tej wytwórni produkuje się drzwiczki z dziesięciu gatunków drewna i w dziesiątkach najróżniejszych wykończeń, więc zastosować je można praktycznie wszędzie. Rzecz jasna, jeśli lubi się takie krzywizny w łazienkach i kuchniach.